W zadaniu trzecim mamy obliczyć wyraz a3, a4, a5 oraz a6 określonego redukcyjnie. W takim razie w podpunkcie A nasze a1 jest równe 0, natomiast nasze a2 jest równe 2. Trzeci wyraz naszego ciągu musimy do naszego wyrazu 2 plus 1, czyli to będzie a2 dodać a2 minus 1 i to będzie równe 2, bo a2 to jest równe 2, dodać 2 minus 1, no to mamy 0, czyli 0, będzie równe 2. Kolejny wyraz naszego ciągu, czyli to jest a3 plus 1, jest on równy a3 dodać a3 minus 1. Będziemy mieli 2 dodać drugi wyraz, czyli to będzie 2 dodać 2 i to jest równe 4. A5 jest równe a4 plus 1, czyli a4 dodać a4 minus 1, 4 dodać 2, bo 4 minus 1 to mamy 3, czyli trzeci ten nasz wyraz, będzie równy 6. I a6 jest równy piąty plus pierwszy wyraz, żeby dał nam a6. W takim razie mamy a5 dodać a5 minus 1, to jest równe 6 dodać nasze a4. A4 u nas to jest 4 i jest równe 10. W podpunkcie B pierwszy wyraz naszego ciągu jest równy 1, drugi wyraz naszego ciągu jest równy 3, trzeci wyraz naszego ciągu to jest a2 plus 1, czyli będziemy mieli a2 dodać a2 minus 1, to jest równe 3 dodać pierwszy wyraz, czyli 3 dodać 1 jest równe 4. Czwarty wyraz naszego ciągu, czyli to jest a3 dodać 1, będzie równe w takim razie a3 dodać a3 minus 1, to jest równe 4 dodać nasze a2, czyli a2 to będzie 3, mamy 7. Piąty wyraz naszego ciągu to będzie a4 dodać a4 minus 1. Czwarty wyraz to jest 7, trzeci wyraz to jest 4, mamy 11. A6 to jest a5 dodać a5 minus 1. U nas a5 jest równe 11, dodać a4 jest równe 7, czyli mamy 18. W podpunkcie C Pierwszy wyraz ciągu jest równy 1, drugi wyraz ciągu jest również równy 1. W takim razie obliczmy kolejny wyraz naszego ciągu. A3 to jest nic innego jak a2 do potęgi drugiej odjąć a2 minus 1. Czyli będziemy mieli 1 do potęgi drugiej odjąć a1, czyli 1 odjąć 1 mamy 0. Czwarty wyraz naszego ciągu to jest a3 do potęgi drugiej odjąć a3 minus 1, czyli to jest równe 0 do potęgi drugiej odjąć drugi wyraz, czyli 0 odjąć 1 będziemy mieli minus 1. A5, czyli czwarty wyraz do potęgi drugiej, odjąć a4 minus 1, to jest równe minus 1 do potęgi drugiej, odjąć nasz trzeci wyraz, czyli będziemy mieli a3. Minus 1 do potęgi drugiej mamy 1, minus 0, czyli będziemy mieli 1. A6 jest równy poprzednim wyraz, czyli to jest a5 do potęgi drugiej, odjąć a5 minus 1. 1 do potęgi drugiej odjąć a4 jest równe 1 minus minus 1, czyli to jest 1 dodać 1, będziemy mieli 2. W podpunkcie D pierwszy wyraz naszego ciągu to jest równy 2 i a2 jest równe 1. A3 będzie równe a2 razy a2 minus 1 i odjąć 2. To jest równe 1 razy a1 odjąć 2. 1 razy 2 odjąć 2, czyli będziemy mieli 0. A4 to jest a3 razy a3 minus 1 i odjąć poprzedni, czyli 3. Będziemy mieli 0 razy a2 minus 3, czyli to jest minus 3. Piąty wyraz naszego ciągu to jest a4 razy a4 minus 1 odjąć 4. Mamy minus 3 razy a3 minus 4 i to jest równe minus 3 razy 0 odjąć 4 i otrzymamy w takim razie minus 4. Piąty wyraz naszego ciągu a5 razy a5 minus 1 odjąć 5 to jest równe minus 4 razy minus 3 i odjąć 5, czyli będziemy mieli 12 odjąć 5 jest równe 7.